Codziennie wchodzisz na Instagrama czy TikToka, tworzysz posty, rolki, stories, shortsy, jakiekolwiek różnego rodzaju treści, ale tak naprawdę wszystko jest przypadkowe. Musisz zrozumieć jedno: brak strategii równa się brak wyników. Odpowiedz sobie na pytanie, jak długo jeszcze będziesz działać tak przypadkowo. Czy jeśli dotychczas nie przyniósł Ci biznes Twoich oczekiwanych rezultatów poprzez działanie, jakie masz teraz, to dlaczego za rok czy dwa Twój biznes nagle miałby przynosić Ci oczekiwane efekty? Jeśli teraz nie wprowadzisz strategii, a dalej będziesz właśnie tak chaotycznie udostępniać treści w social media, to mogę Ci gwarantować, że prędzej czy później się wypalisz i zrezygnujesz z biznesu online. Więc moja rada dla Ciebie: stwórz konkretny cel, konkretny plan działania, jak dotrzeć do tego celu i twórz content spójny z tą strategią, którą określisz sobie na początku. Dopiero w taki sposób możesz zacząć spodziewać się pierwszych konkretnych efektów.